Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: Okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad twoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeśli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Siostry i bracia, na dzisiejszą niedzielę Kościół daje nam piękną Ewangelię. Ile razy mam przebaczać? Ile razy mam przebaczać, jeśli mój brat zawini względem mnie? To jest pytanie, które święty Piotr postawił Jezusowi. Czy aż 7 razy? W tym pytaniu Piotra kryje się takie myślenie. Czy mam przebaczać, aż w końcu mój brat zrozumie swoją winę? Piotrowi wydawało się, że jest wielkoduszny, wspaniałomyślny, kiedy deklaruje przebaczenie komuś aż 7 razy. Ale ta odpowiedź Jezusa jest niezwykle zaskakująca. Mówi On: nie mówię ci, Piotrze, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. W języku biblijnym ta liczba 77 oznacza nieskończoność, pełnię. Jezus mówi: masz przebaczać w nieskończoność, cały czas, choćby 10 razy dziennie. Nawet jeśli ten, który cię skrzywdził, nigdy nie uzna swojej winy, nigdy nie przyzna się do tego, nie będzie cię prosił o przebaczenie, ty uwolnij swoje serce, bądź większy od tej krzywdy i przebacz. To jest niezwykle trudne, siostry i bracia, zdajemy sobie z tego sprawę. Jezus też o tym wiedział, zna przecież kondycję człowieka. Dlatego w Ewangelii nie tylko mówi, że mamy przebaczać, to zbyt mało. Jezus także pokazuje nam, dlaczego powinniśmy przyjmować taką postawę. I opowiada nam przypowieść. Po pierwsze, powinniśmy wybaczać, bo prawda o nas samych jest taka, że nam wybaczono o wiele więcej niż dłużni nam są nasi bracia.
Pierwszy bohater dzisiejszej przypowieści był dłużny 100 denarów. Denar to w Ziemi Świętej za czasów Pana Jezusa dniówka niewykwalifikowanego robotnika. On był mu dłużny, powiedzmy, niecałą trzymiesięczną pensję. Powiemy, niedużo i niemało. Ale ten drugi dłużnik był winien swemu panu 10 000 talentów. Talent to było 27 kilogramów złota, złota albo srebra. 10 000 talentów to jest 270 000 kilogramów złota, 270 ton złota lub srebra. Widzimy tę wielką różnicę między tymi kwotami. 270 ton złota lub srebra. Ktoś ma tyle? Ktoś byłby w stanie oddać Bogu taki dług, który u Niego mamy? Ktoś byłby w stanie się wypłacić Bogu za to wszystko? Bo doskonale zdajemy sobie sprawę, że tym Panem w Ewangelii, który darował ten dług, jest sam Bóg, a to my jesteśmy Jego dłużnikami. Ktoś powie, przecież aż tyle nie nagrzeszyłem. Nie muszę Panu Bogu zwracać aż takiej sumy. A spójrzmy na krzyż. I czy krew Jezusa nie jest warta więcej niż 270 ton złota? To jest cena, którą zapłacił za nas Pan Bóg. To jest wartość naszego odkupienia. Tyle nam przebaczono, tyle nam darowano, nieskończenie więcej. Jezus, posługując się właśnie takim obrazem, chce nam powiedzieć, że Chrystus za nas zapłacił za nasze grzechy swoim własnym życiem. Życiem, które jest niesamowicie wiele warte. Każdy z nas, siostry i bracia, jest człowiekiem, któremu wiele wybaczono. Bóg darował nam dług, który jest niewyobrażalny.
Jeśli to nie przekona mnie do tego, żeby wybaczać drugiemu człowiekowi, to co jest w stanie mnie przekonać? W każdym razie, jeśli nie potrafię wybaczać, to powinienem najpierw zapytać się o to, czy rzeczywiście w prawdziwy sposób widzę i oceniam samego siebie. Czy potrafię spojrzeć na siebie w prawdzie, jako na grzesznika, któremu wiele darowano. Jeśli wprawdzie widzę siebie jako człowieka, któremu Bóg wybaczył niesłychanie dużo, to nie za bardzo mam tytuł moralny do tego, by odmawiać przebaczenia drugiemu człowiekowi. Ten dług, który ma drugi człowiek wobec mnie, jest nieskończenie o wiele mniejszy niż ten dług, który darował mi Bóg. To pierwszy powód, jaki podaje nam Jezus, dlaczego powinniśmy przebaczać. A drugi jest taki, który odnosi się do tego człowieka, który jest mi dłużny. Pan Jezus nazywa go wprost, nazywa go moim bratem. Ta relacja między mną a moim dłużnikiem to już nie są te relacje, które są opisane w przypowieści pomiędzy królem a sługą, pomiędzy współsługami. Już Jezus nie wspomina o tych relacjach. Mówi o nas jako o braciach. To nie są długi między współsługami, to są długi między braćmi. Ten człowiek, który mi zawinił, któremu mam przebaczyć, jest moim bratem. Czujemy wartość tego słowa? Przecież z bratem się nie idzie do sądu. Do brata nie idę z kodeksem cywilnym w ręku. Z bratem się nie będę procesował. Jeżeli w ogóle upomnę się o dług do swojego brata, to będę to mierzył miarą serca. Wezmę pod uwagę wiele innych czynników. Tak Jezus każe patrzeć nam na ludzi, którzy nam zawinili. Jesteśmy braćmi dla siebie. Jeżeli mam problem z przebaczeniem, to być może wynika to z tego, że właśnie nie potrafię spojrzeć na drugiego człowieka jak na swojego brata, czyli bardzo bliską osobę.
I ostatnie słowo, które myślę warto dzisiaj powiedzieć. Może zrodzić się w naszym sercu pytanie, dlaczego Jezus nazywa bratem człowieka, który jest mi coś winien, któremu muszę coś przebaczać, który być może wyrządził mi krzywdę. Przypominacie sobie, siostry i bracia, wizytę Jana Pawła II w więzieniu u swojego zamachowcy. Starsi pewnie dobrze pamiętają, młodsi znają to z filmów, z katechezy. Zaraz po odzyskaniu przytomności, jak podają współpracownicy papieża, Jan Paweł II mówił o tym, że wybacza z serca swemu bratu. Użył dokładnie tych słów, które dzisiaj padają w Ewangelii. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeśli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Brat to nie jest tylko ktoś, kto należy do ścisłego grona współwyznawców. Dla papieża bratem był ten, kto nawet nie podziela jego wiary. Dla papieża bratem był ten, kto usiłował go zabić. Rozumiemy znaczenie tych słów Jana Pawła II? On słowa dzisiejszej Ewangelii odniósł do muzułmanina, który usiłował go zabić, który dokonał na nim zamachu. I tego uczy nas i Ewangelia, i przykład życia Jana Pawła II, żebyśmy nieustannie rozszerzali nasze serca. Tego uczy nas Jezus, że bratem jest nawet ten, z którym jest mi nie po drodze, który może wydaje się moim wrogiem. Pan Bóg nas wzywa do tego, byśmy to swoje serce nieustannie powiększali, rozszerzali, aby w tym naszym sercu znalazło się miejsce dla każdego człowieka, abyśmy powiększali tę naszą wspólnotę sióstr i braci. A wtedy łatwiej będzie nam powiedzieć do drugiego człowieka: już w porządku, wybaczam Ci, już jest dobrze. Czy potrafimy zdobyć się na taką postawę? Prośmy dzisiaj Boga o takie serce, o taką zdolność miłowania. Amen.